To jest zdjęcie ze spotkania w Sosnowcu. Moim marzeniem było podziękować Jerzemu za uratowanie mi zdrowia. Lekarz kazał przygotować się do wózka inwalidzkiego. Stwierdzili stwardnienie rozsiane postępujące. Młoda mama z dwójką dzieci. Wszystko bolało, spać nie mogłam. Mięśnie zanikały i były coraz bardziej skurczone. Mowa sprawiała już trudność, jakby skurcz gardła. Myślenie słabe, pamięć słaba, oczy coraz bardziej chore, zapalenie żołądka, jelit, pęcherza, dłonie i stopy spuchnięte, a lekarze mówili, taka pani uroda. Wpisałam w Google, mieliśmy już internet, naturalne metody leczenia stwardnienia rozsianego. Wyświetlił się film Jerzego z Chicago. Mówił, że w Brazylii leczą stwardnienie rozsiane dużymi dawkami D3. Słuchałam i nie mogłam uwierzyć. Słuchałam wszystkich wykładów. Pamiętam każde słowa o D3, K2, WGP, EPA, Forte, o pracy żołądka, jelit, o nawodnieniu, o probiotykach, diecie. Było tego dużo. Koleżanka przyniosła mi w prezencie książkę pierwszą część Ukryte terapie, czerwono. Czytałam, wręcz pochłaniałam wiedzę, słuchałam w każdym wolnym czasie wykładów Jerzego. Zaczęłam od D3, K2, jeszcze nie było Visanto, E, A, astaksantyna, B, magnez, J. Pamiętam, jak Jerzy mówił, albo mamy czegoś za dużo, albo za mało. Pomyślałam, zrobię poziom D3 i wyszło 11. Zrozumiałam, że mam ogromne niedobory. Przeszłam na 2 tygodnie głodówki, woda solo, potem soki, następnie post Daniela. Widziałam, jak zdrowieję. Oczyszczam się. Po zakończeniu zaczęłam się suplementować. Aby móc kupić suplementy ze Stanów Zjednoczonych, musiałam więcej pracować. Kupowałam 1-2 suplementy miesięcznie. Zaczęłam zauważać zmiany, więc szłam jak burza. Po jakimś czasie zauważyłam, że lepiej się czuję i żyję bez bólu i napięcia. Aż się przestraszyłam, bo był to dla mnie dziwny stan. Zaczęłam lepiej spać, myśleć i widzieć. Marzyłam, aby ktoś zrobił dobre, czyste suplementy na wyciągnięcie dłoni. Dbałam o dietę i suplementy, spokój i dobre myślenie. Były potknięcia, ale szybko potrafiłam sobie z nimi poradzić. Trenowałam na siłowni, aby utrzymać mięśnie. Było coraz lepiej. Zaczęłam móc chodzić znowu na szpilkach, cieszyć się życiem i pracą. I tak pracując, spojrzałam na siebie w lustrze i zobaczyłam zdrową kobietkę. Pomyślałam, marzenie, kiedyś podziękuję temu panu Jerzemu za to, że żyję i wyzdrowiałam.
I właśnie w Sosnowcu miałam okazję podejść i podziękować za uratowanie życia i poprosiłam o autograf mojego mistrza, Jerzy Zięba. Dzięki temu, co zawarł w książkach, możemy żyć. Z wielkim szacunkiem chylę głowę i jestem ogromnie wdzięczna za danie mi drugiego życia. Dzień dobry, moi drodzy. Również i ja dziękuję panu Jerzemu za jego trud, niesienie pomocy tym, kto już stracił nadzieję na wyzdrowienie w perspektywie tradycyjnych metod leczenia. Dziękuję za pomoc w szczęśliwym uzdrowieniu pani Oli. Przed chwilą przeczytałam wam jej wzruszający post na Facebooku. Pani Ola wyzdrowiała, a dziś dzieli się wiedzą i pomaga innym wrócić do zdrowia, do normalnego życia. Moja znajomość z panią Olą mogę nazwać szczęściem w nieszczęściu. 2 lata temu mój mąż usłyszał straszną diagnozę. Choroba nieuleczalna, degradująca, przy której współczesna medycyna jest bezsilna. Leki, które miałby przyjmować, usuwałyby jedynie objawy na jakiś czas, uzależniając i niszcząc przy tym inne narządy, czyli lekami nazwać te preparaty nie jest rzeczą prawidłowo. Tak jak wielu lekarzy nazwać lekarzami, którzy w rzeczywistości nie leczą, a stanowią jedynie pośredników pomiędzy korporacjami farmakologicznymi a ich klientami. Są oczywiście wyjątki, nie generalizuję. Jednak ich słowo prawdy jest dziś jak wątła roślinka usiłująca się przebić przez warstwę gęstego betonu. Mąż jeszcze nie jest całkowicie zdrów, ale jesteśmy na dobrej drodze. To jest pewien proces, przecież choroba też rozwijała się latami. Postępy widzę każdego dnia, a co najważniejsze, jesteśmy pełni wiary i nadziei w całkowite wyzdrowienie, zamiast oczekiwania na kolejny etap zaawansowania choroby i wzmocnienia leków, co w perspektywie czeka na każdego człowieka z taką lub podobną diagnozą choroby nieuleczalnej, postawionej przez wykwalifikowanego specjalistę. W trakcie budowy jest mój kanał YouTube, na którym będę się dzielić wiedzą i doświadczeniem z naszego przykładu. Pozdrawiam myślących i niech nadzieja i wiara nie opuszcza każdego, kto walczy.
I jest tutaj dzisiaj wśród nas jedna taka wspaniała, cudowna osoba. Ta fryzjerka, o której też często Jurek mówi, Olusiu, proszę cię, zapraszam.
I teraz nie będę Tadeusz gorsza, też zacytuję Pismo Święte, ale Stary Testament, w Księdze Przysłów było napisane: niewiastę dzielną, któż znajdzie, jej wartość przewyższa perły. Decyzją Zarządu Stowarzyszenia Zdrowa Polska Czyńmy Dobro nadajemy Ci, Olu, tytuł Anioła Polskiego Społecznego Pogotowia Antysepsowego, kobiecie dzielnej w czynieniu dobra za ratowanie drugiego człowieka. I proszę, przyjmij to i jeszcze momencik. Muszę podejść tam.
Święty Aniele, Archaniele, wspomagaj nas w walce.
Dokładnie tak. Szanowni Państwo, tego anioła nie da się kupić. Jest to rzecz, która została zrobiona z serca przez panią Violetę Pragacz na zamówienie. To jest anioł, który symbolizuje nasze polskie społeczne pogotowie antysepsowe i ludzi takich jak ty, Olu, którzy ratują ludziom życie bez względu na wszystko. Ten anioł ma uśmiech niewinny, przymknięte oczy, biało-czerwoną szarfę i obrys mapy Polski, a z tyłu za splecionymi dłońmi trzyma butelkę askorbinianu sodu. Nikt spoza otoczenia ludzi, którzy rzeczywiście ratują ludzkie życie, takiego anioła nie miał, nie ma i mieć nie będzie. Także jestem ogromnie zaszczycona, że właśnie Tobie mogę go wręczyć. Dziękuję Ci, że jesteś. Jesteś cudowną osobą. Jestem ogromnie wdzięczna, że mogę Cię znać.
Dziękuję bardzo.
Patrz, czym się oni się różnią?
Tym, że ja zawsze podaję 80 gramów, a tu jest jeden.
Ale ta słodkość, widzę wyraz twarzy tego anioła, nic nie różni się od ciebie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję Ci w imieniu naszego stowarzyszenia i wszystkich ochotników Polskiego Społecznego Pogotowia Antysepsowego, którzy bardzo serdecznie chcą Cię pozdrowić i uścisnąć i mam nadzieję, że gdzieś tam się kiedyś to w przestrzeni uda. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. No cóż mogę powiedzieć, dziękuję bardzo. Obyście nie chorowali. Obym was nie musiała.
Drodzy Państwo, ile żyć uratowała Ola, to jest nie do policzenia. Ola, jesteś wielka.
Dziękuję bardzo.
Mówię to po to, bo mamy takich Polaków.
Dzień dobry.